Dlaczego profesor Cenckiewicz został szefem Biura Bezpieczeństwa Narodowego? Ten dwuminutowy film dokładnie wam to wyjaśni. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał.
Jesteśmy na tyle odporni i na tyle posiadamy wsparcie sojusznicze, że do jakichś no, sytuacji poważniejszych nie dojdzie, ale z tą świadomością zagrożeń żyć musimy. To już nie jest ten czas. Jakby to, co się dzisiaj wydarzyło, to jeden z amerykańsko-polskich ciekawszych analityków, Andrew Michta, napisał, że to jest jakby sytuacja wyzerowania dotychczasowego napięcia między Federacją Rosyjską, Ukrainą i całym wolnym światem. A to znaczy, że jesteśmy na nowym początku nowego etapu czy nowej wojny, którą wypowiada światu zachodniemu, w tym Polsce, Federacja Rosyjska. I my tej wojny nie wygramy, jeśli nie będziemy zdyscyplinowani, jeśli nie będziemy jako sojusznicy w ramach Paktu Północnoatlantyckiego też zintegrowani, ale my tej wojny również nie wygramy bez wsparcia amerykańskiego. To jest jedyne mocarstwo, które rozstrzyga w zasadzie a priori o losach tego konfliktu. Na tyle, że możemy powiedzieć, że jak nasi sojusznicy, co deklarują, będą nas wspierać, nie pozostawią nas. To jest też zasługa prezydenta Karola Nawrockiego. Uczestniczyłem w tych rozmowach, w tych jawnych i w tych później niejawnych. Ta linia utrzymania sił amerykańskich w Polsce, możliwości ich rozbudowy, być może w przyszłości polepszenia warunków właśnie stałej obecności, a nawet dyslokacji tych wojsk. To wszystko jest zasługą tej wizyty i wszystko to jest zasługą również właśnie prezydenta Karola Nawrockiego. I to jest nam potrzebne jak tlen do tego, żebyśmy utrzymali nasze bezpieczeństwo, ostatecznie pewnie i naszą suwerenność.